Radio Bielsko.
Reklama.
Po co bierzesz aż tyle różnych tabletek na odporność?
Jak to? Witamina C, witamina D i cynk? Bo chcę wzmocnić organizm.
Kochanie, przecież kupiłam Ascorvitę Max. Wszystko masz w jednej tabletce. Nie musisz już kupować trzech produktów.
Ascorvita Max?
Tak, suplement diety Ascorvita Max. Zawiera aż 1000 mg witaminy C, a do tego wysoką dawkę witaminy D i cynku. Wszystko, czego potrzebujesz, by wzmocnić odporność. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit.
Uzupełnij garderobę o nowe jesienne kolekcje. Wrzesień to idealny moment, aby skorzystać z promocji w Galerii Sfera, ponieważ do kart podarunkowych dodajemy w prezencie nawet 20% więcej. Między 16 a 22 września kup kartę podarunkową o wartości co najmniej 100 zł i ciesz się większymi zakupami. Promocja obowiązuje tylko w Kartomacie, gdzie łatwo i wygodnie kupisz kartę podarunkową w dogodnym czasie. Promocja ważna do wyczerpania zapasów. Regulamin i szczegóły na sfera.com.pl. Galeria Sfera. Tu wracam po więcej korzyści. Zastanawiasz się, co kryje ludzki umysł? Marzysz o tym, by pomagać innym, lepiej rozumieć siebie i swoje emocje?
Wybierz nowy kierunek studiów. Psychologia w Akademii WSB w Cieszynie.
Studia pełne pasji i nowoczesnego podejścia do człowieka. Wybierz jedną z polecanych specjalności: psychologia kliniczna lub psychologia dzieci i młodzieży.
Rekrutacja trwa. Zgłoś się już dziś na wsb.edu.pl.
Akademia WSB Cieszyn. Psychologia. Czekamy na Ciebie.
Uwaga Bielszczanie! Sezonowa wyprzedaż modeli Toyoty trwa, a wybrane wersje modeli Aygo X, Yaris, Corolla oraz CHR można teraz kupić po znacznie niższych cenach. Odwiedź nasz salon Karolina Toyota Bielsko w Czechowicach-Dziedzicach i zapoznaj się z dostępnymi opcjami finansowania w kredycie lub leasingu. Przypominamy, że już od 1 stycznia 2025 roku wchodzi nowa regulacja CAFE dotycząca zmian limitów emisji spalin. Zatem będzie drożej. Śpiesz się. Ilość dostępnych modeli w promocji ograniczona. Odwiedź nas w salonie lub na toyotabielsko.pl.
Po reklamie.
Woda przelała się przez zaporę pilchowicką na rzece Bóbr. Krytyczna sytuacja w gminie Kłodzko po pęknięciu tamy w Stroniu Śląskim. Z niewielką ulgą odetchnęli natomiast mieszkańcy Głuchołazów, gdzie sytuacja się stabilizuje. Agnieszka Lipińska. Syreny alarmowe w miejscowości Wleń na Dolnym Śląsku.